Cześć. Dzisiaj poproszę Cię o wykonywanie moich poleceń, ale na sam początek myślę, że przydałoby Ci się przeczyszczenie oczu, tak żeby lepiej widzieć. Dobrze. Pozwól, że jeszcze trochę podrasuję Ci brwi. Świetnie. Świetnie, świetnie, świetnie. No to co? Myślę, że możemy już przejść do instrukcji. Klik. Na sam początek proszę Cię, spójrz tutaj. Co widzisz? Światło. No bardzo dobrze. Podążaj za nim oczami, wzrokiem. Nie ruszaj głową. Uwaga. Teraz góra, dół, uwaga. Bardzo dobrze. Świetnie. Spójrz na mój nos. Spójrz na mój nos, patrz cały czas na mój nos. Nigdzie indziej, tylko na mój nos. Mhm. Mhm. Bardzo dobrze, patrz ciągle na mój nos. Mhm. Patrz na mój nos.
Dobrze. Patrz tutaj na światło latarki. Uwaga, patrz na światło latarki. Cały czas patrz na światło latarki. Nigdzie indziej, tylko na światło latarki. Tylko światło latarki. Tylko światło latarki. Dobrze. Patrz na mój nos i powiedz mi, który palec się zgina jak dziób pingwina. Dobrze? Okej. Uwaga, zaczynamy. Dobrze. Dobrze. Mhm. Mhm. Tak. Świetnie. Bardzo dobrze ci idzie. Nie martw się, wszystko jest w porządku. Okej. Patrz na mój nos i powiedz mi, kiedy palce znikną z zasięgu twojego wzroku, dobrze? Świetnie, zaczynamy. Okej, jeszcze raz. Okej, jeszcze raz. Dobrze, i zaczynamy od nowa. Dobrze. Świetnie. Idealnie, bardzo dobrze, super. Okej. Zamknij teraz oczy, proszę. Zamykaj oczka. Mhm. Usłyszysz dźwięk i musisz mi powiedzieć, kiedy przestaniesz słyszeć dźwięk, dobrze? W momencie, w którym przestajesz go słyszeć, powiedz mi o tym. Okej, trzymaj oczy zamknięte i zaczynamy. Świetnie. Jeszcze raz. Dobrze, jeszcze raz. Dobrze, trzymaj oczy zamknięte. Nie otwieraj oczu. Cichutko. Cichutko, cichutko. Mam tutaj dwie piłeczki.
Mhm. Twoim zadaniem będzie powiedzieć mi, przy którym uchu słyszysz dźwięk. Dobrze? Dobrze, no to zaczynamy. Uwaga. Dobrze. Dobrze. Jeszcze raz. Mhm. Prawidłowo. Dobrze. Uwaga. Teraz się skup. Świetnie. Bardzo dobrze. Trzymaj oczy zamknięte. Zobaczysz za chwilę mignięcie światła. O, właśnie coś takiego. Powiedz mi, ile razy zauważysz to światło z zamkniętymi oczami. Dobrze? Zaczynamy, uwaga. Ile razy? Dobrze, jeszcze raz. Trzymaj oczy zamknięte. Trzymaj zamknięte. Ile razy? Mhm, świetnie. I ostatni raz. Uwaga. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Teraz możesz otworzyć oczy albo trzymać je zamknięte, bo nachylę się do twojego ucha i wyszeptam coś. Wyszepczę coś do twojego ucha, a twoim zadaniem będzie to powtórzyć. To może być e, słowo, to może być liczba. Uwaga, zaczynamy.
Słoń.
Mhm, bardzo dobrze.
Dwanaście.
Dobrze.
Lampa.
Mhm.
Trzysta siedemdziesiąt siedem.
Mhm.
Trzysta siedemdziesiąt siedem.
Tak, już raz zadałem to pytanie. Dobrze, dobrze, dobrze. I uwaga, uwaga, uwaga. Igła. Igła. Mhm. Świetnie. Możesz otworzyć oczy albo trzymać je zamknięte. Uwaga. Coś tutaj tylko tak, tak, tak.
Dobrze, musiałem coś tylko sprawdzić. Bez obaw. Mam tutaj książkę. Rozmyślania Marka Aureliusza. Otworzę tę książkę na losowej stronie i wybiorę losowe zdanie. A twoim zadaniem będzie skupić się i pomyśleć o wydarzeniu w twoim życiu, które współgra z danym zdaniem. Rozumiesz? Z czym kojarzy ci się dane zdanie? Z jaką historią w twoim życiu? Proszę cię, skup się. Wybieram losowo cytat. O bólu. Jeżeli nie do zniesienia, to uprowadza nas z życia, a gdy potrwa długo, to znośny. Umysł zachowuje swoją pogodę, odgraniczywszy się od niego, i wola nie ponosi szkody. Członki zaś dotknięte bólem, niech co do niego objawią swe zdanie, jeżeli mogą. Pomyśl proszę, do jakiego momentu w twoim życiu ten cytat mógłby się odnieść. Przeczytam ci jeszcze raz. Słuchaj uważnie. O bólu. Jeżeli nie do zniesienia, to uprowadza nas z życia, a gdy potrwa długo, to znośny. Umysł zachowuje swoją pogodę, odgraniczywszy się od niego, i wola nie ponosi szkody. Członki zaś dotknięte bólem, niech co do niego objawią swe zdanie, jeżeli mogą. Dam ci chwilkę na zastanowienie się nad tym. Zobacz, mam tutaj taką torebeczkę. W środku znajdują się takie oto kostki. Jest ich cztery w różnych kolorach. Pomieszam je, a następnie wyciągnę którąś. A ty obstaw kolor, który wyciągnę.
Uwaga, jaki kolor obstawiasz? Mhm, dobrze. Uwaga, nie podglądam. Kolor, który wyciągnąłem, to pomarańczowy. Pomarańczowy. Teraz proszę cię, obserwuj tę kostkę. Patrz na nią i tylko na nią, dobrze? Dam ci kolejną szansę i dam ci podpowiedź. Kolory, jakie zostały w środku, to zielony, różowy i niebieski. Jaki kolor wyciągnę? Kolor niebieski. Wyciągnę też kolor różowy. Ale proszę cię, skup się tylko na kolorze niebieskim, dobrze? Podążaj za niebieską kostką. Ok. Tylko za niebieską. Ona wszędzie może być, a ty patrz na niebieską kostkę. Tylko niebieska. Obserwuj niebieską kostkę. Dobrze. W porządku. Będę teraz mówił alfabet. Pominę pewną literę, a twoim zadaniem będzie powiedzieć mi, którą literę pominąłem. Dobrze? Kiedy już skończę. Uwaga, zaczynam. A, B, C,
D, E, F, G, H, I, K, L, M, N.
Którą literę pominąłem? Literę J. Dobrze. Teraz to samo, tylko że z liczbami. Będę odliczał od jednego do dziesięciu i pominę pewną liczbę, a twoim zadaniem będzie wskazać mi, którą liczbę pominąłem. Dobrze? Zaczynam.
Jeden, dwa,
Trzy, cztery,
pięć, sześć, osiem, dziesięć.
Którą cyfrę pominąłem? Zastanów się dobrze. Którą cyfrę pominąłem? Hmm? Prawidłowa odpowiedź to siedem i dziewięć. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Zamknij raz jeszcze proszę oczy. Mam ze sobą nożyczki, które wydają taki dźwięk. Posłuchaj po prostu tego dźwięku i powiedz mi, kiedy się on skończy, dobrze? Mhm. W momencie, w którym przestaniesz go słyszeć, powiedz mi o tym. Zaczynamy. Dobrze, właśnie skończyłem. W porządku. Spójrz proszę na moją koszulkę. Jest to pies. Będę wskazywał na różne części psa, różne części jego głowy, a twoim zadaniem będzie nazwać je. Ok? No to zaczynamy.
Ucho, zgadza się. Nos, świetnie. Mhm. Bardzo dobrze. Uwaga. Język, zgadza się. Świetnie. Myślę, że na koniec raz jeszcze przeczyszczę ci oczy, co? Żeby lepiej ci się spało. A co tam? Uwaga. Siup, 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 siup. Tup, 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 tup. Siup, siup, siup. Bardzo dobrze. Dziękuję ci bardzo za wykonywanie moich poleceń. Doceniam twoje zaangażowanie. Mhm. I życzę ci dobrej nocy, miłych snów i do zobaczenia następnym razem. Cześć.